No, witam, witam moich widzów. Tu kochany dziadziuś Nienazarty. Po malutkiej przerwie dwudniowej. Dzisiaj sobie normalnie zrobiłem coś dobrego, coś pysznego. Żur z dobieranymi kartoflami. Okroszone cebulą, proszę. I taką łychą będę jadł. O. Jak nasze dziadowie. O. Proszę. Nie mogę nabrać tą łychą. O. Proszę. O. Mm. Żur z dobieranymi kartoflami. Nie razem, tylko dobierane. Taka mała kopka kartofli i żur. Mm. Jajeczko tu jest, żebyście nie mówili o. Gdzie te jajeczka są, kiełbaska. Boczuś, wszystko tu jest. O. I żuru. Mm. Pychotka. Łychę dostałem od mojego dobrego przyjaciela, który robi to hobbystycznie. Druga takie łychy. O. Dawida. Bardzo sympatyczny kolega. Jeszcze raz mu dziękuję za to. Takie łychy też są potrzebne. Taką łychą jak nabiorę, to mi się nie wyleje chociaż, nie? Widzicie? Żur, żur po dawnemu, o. Dawniej tak jedli. Kopiec kartofli na środku stołu, każdemu po misce żuru czy polewojki. I tak żarli, o. Jak jo, Nienazarty, o. Gorące, ale dobre. Życzę wam wszystkim miłego popołudnia, chociaż takie już ciemno jest. Deszczowo, ciemno, to takie gorące coś się przyda, nie? Pozdrawiam was i zachęcam do obserwacji mojego kanału i do polubień. Wasz kochany dziadziuś Nienazarty. Całuję was. Do zobaczenia. Pa!